Dzień dobry, jestem dr Zofia Nowakowska, urologiem specjalizującym się w zdrowiu reprodukcyjnym mężczyzn. Dzisiaj poruszę temat, który często niepokoi dojrzałych mężczyzn, ale rzadko jest otwarcie omawiany. Zmniejszenie objętości nasienia z wiekiem i sposoby na poprawę tego aspektu zdrowia seksualnego. W mojej praktyce regularnie spotykam mężczyzn po 50. roku życia, którzy zauważają, że ich wytryski stały się mniej obfite niż w młodości. To naturalna część procesu starzenia, ale nie oznacza, że nie można nic z tym zrobić. Wręcz przeciwnie. Istnieją sprawdzone, naukowe metody na poprawę produkcji nasienia nawet w starszym wieku. Dzisiaj wyjaśnię Wam, dlaczego z wiekiem zmniejsza się objętość ejakulatu, które czynniki na to wpływają i co można zrobić, żeby poprawić ten aspekt zdrowia reprodukcyjnego. Omówię również, kiedy zmniejszona objętość nasienia może sygnalizować poważniejsze problemy zdrowotne wymagające konsultacji lekarskiej. Ten film jest skierowany do dojrzałych mężczyzn, którzy chcą zrozumieć zmiany zachodzące w ich organizmie i dowiedzieć się, jak można je korzystnie wpłynąć na swoje zdrowie seksualne. Jeśli ten temat Was interesuje, proszę o subskrypcję kanału Zdrowie i Życie, zostawcie komentarz z Waszymi pytaniami i udostępnijcie film innym mężczyznom. Tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę kontynuować edukację w tak ważnych kwestiach zdrowotnych. Zacznę od wyjaśnienia, jak funkcjonuje męski układ reprodukcyjny i dlaczego z wiekiem zachodzą w nim naturalne zmiany wpływające na produkcję nasienia. Nasienie składa się z plemników i płynu nasiennego. Plemniki stanowią tylko około 2-5% całej objętości ejakulatu. Reszta to płyn produkowany przez różne gruczoły, głównie przez prostatę, około 30% objętości, pęcherzyki nasienne, około 60%, oraz gruczoły opuszkowo-cewkowe i inne mniejsze struktury. Z wiekiem w każdym z tych elementów zachodzą zmiany. Po pierwsze, zmniejsza się produkcja testosteronu, głównego hormonu męskiego. Ten proces nazywamy andropauzą i rozpoczyna się już około 30 roku życia, kiedy poziom testosteronu spada o około 1% rocznie. Po 50 roku życia spadek może być bardziej zauważalny. Testosteron bezpośrednio wpływa na funkcjonowanie gruczołów produkujących płyn nasienny. Jego niedobór prowadzi do zmniejszenia objętości wydzielanego płynu, co przekłada się na mniejszą objętość całego ejakulatu. Drugim ważnym czynnikiem są zmiany w prostacie. Ta gruczoł z wiekiem zwykle się powiększa. To naturalna część starzenia się. Jednak powiększona prostata nie zawsze oznacza większą produkcję płynu prostaty. Często dzieje się wręcz odwrotnie. Tkanka gruczołowa zostaje częściowo zastąpiona tkanką łączną, co zmniejsza zdolność produkcyjną. Pęcherzyki nasienne, które produkują największą część płynu nasiennego, również podlegają zmianom związanym z wiekiem. Ich ścianki mogą się usztywniać, a przewody wyprowadzające zwężać, co utrudnia wydalanie wyprodukowanego płynu. Miałam pacjenta, pan Stanisław, 58 lat, który przyszedł do mnie zmartwiony, że jego ejakulat to już nie to, co kiedyś.
Badania wykazały typowe zmiany związane z wiekiem. Niższy poziom testosteronu, powiększoną prostatę, ale bez cech chorobowych. Po wprowadzeniu odpowiednich zmian w stylu życia i suplementacji zauważył znaczną poprawę już po 3 miesiącach. Ważne jest rozróżnienie między naturalnymi zmianami związanymi z wiekiem a stanami chorobowymi. Stopniowe zmniejszenie objętości nasienia po 40-50 roku życia to normalny proces. Natomiast gwałtowny spadek objętości, szczególnie u młodszych mężczyzn, może sygnalizować problemy zdrowotne. Średnia objętość ejakulatu u zdrowego dorosłego mężczyzny wynosi 2,6 ml. U mężczyzn po 60 roku życia może spaść do 1,4 ml. To nadal mieści się w normie, choć jest zauważalnie mniej niż w młodości. Na produkcję nasienia wpływa też częstotliwość ejakulacji. Organizm potrzebuje czasu na wyprodukowanie odpowiedniej ilości płynu nasiennego. Pełna regeneracja zajmuje około 2-3 dni. Mężczyźni, którzy ejakulują codziennie lub częściej, mogą zauważyć mniejsze objętości nasienia w kolejnych ejakulacjach. Stres to kolejny czynnik, który znacząco wpływa na produkcję nasienia. Chroniczny stres podnosi poziom kortyzolu, hormonu, który hamuje produkcję testosteronu i może negatywnie wpływać na funkcjonowanie gruczołów płciowych. Niewiele mężczyzn wie o tym, że nawodnienie organizmu bezpośrednio wpływa na objętość nasienia. Płyn nasienny w około 95% składa się z wody. Odwodnienie, szczególnie chroniczne, może znacząco zmniejszyć objętość ejakulatu. Dieta również odgrywa kluczową rolę. Niedobory cynku, selenu, witaminy C, E oraz kwasów tłuszczowych omega-3 mogą negatywnie wpływać na produkcję i jakość nasienia. Te składniki odżywcze są niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania gruczołów płciowych. Leki to często pomijany czynnik wpływający na objętość nasienia. Niektóre antydepresanty, leki na nadciśnienie, diuretyki czy leki przeciwhistaminowe mogą zmniejszać produkcję płynu nasiennego. Jeśli zauważycie nagłe zmiany po rozpoczęciu nowego leku, warto skonsultować to z lekarzem. Palenie tytoniu i nadmierne spożycie alkoholu to dobrze udokumentowane czynniki negatywnie wpływające na męską płodność i funkcje seksualne. Nikotyna zwęża naczynia krwionośne, utrudniając dotlenienie gruczołów płciowych, a alkohol bezpośrednio hamuje produkcję testosteronu. Wiek to nie wyrok. Znam mężczyzn po 70. roku życia, którzy dzięki zdrowemu stylowi życia i odpowiedniej opiece medycznej mają lepsze parametry reprodukcyjne niż niektórzy 40-latkowie prowadzący niezdrowy tryb życia. Kluczowe jest zrozumienie, że zmiany związane z wiekiem to proces stopniowy. Jeśli zauważycie nagłe, drastyczne zmiany w objętości lub wyglądzie nasienia, może to sygnalizować problem wymagający badań lekarskich. Teraz zagłębimy się w szczegóły dotyczące czynników, które mają największy wpływ na produkcję nasienia u dojrzałych mężczyzn i których modyfikacja może przynieść wymierne korzyści.
Hormony to fundament męskiego zdrowia reprodukcyjnego. Testosteron nie tylko wpływa na libido, ale także bezpośrednio reguluje produkcję płynu nasiennego. U mężczyzn po 50 roku życia często obserwujemy stan nazywany PADAM, częściowy niedobór androgenów u mężczyzn. Objawy to nie tylko zmniejszenie objętości nasienia, ale także spadek energii, pogorszenie nastroju i zmniejszenie masy mięśniowej. Badanie poziomu testosteronu powinno być wykonane rano, najlepiej między 7 a 10, gdy jego stężenie jest najwyższe. Normalny poziom testosteronu całkowitego u dorosłego mężczyzny wynosi 300 000 ng, ale ważniejszy jest często testosteron wolny, biologicznie aktywny. Inne hormony także mają znaczenie. Prolaktyna w nadmiarze hamuje produkcję testosteronu. Hormony tarczycy wpływają na metabolizm i mogą pośrednio wpływać na funkcje seksualne. FSH i LH regulują pracę jąder i produkcję plemników. Żywienie to aspekt, na który mężczyźni mają bezpośredni wpływ. Cynk to jeden z najważniejszych mikroelementów dla męskiej płodności. Jego niedobór może drastycznie zmniejszyć objętość nasienia i koncentrację plemników. Dobre źródła cynku to ostrygi, mięso czerwone, nasiona dyni, orzechy. Selen to kolejny kluczowy składnik. Działa jako przeciwutleniacz, chroniąc plemniki przed uszkodzeniami. Znajduje się w orzechach brazylijskich, rybach, mięsie i jajkach. Witamina C poprawia jakość plemników i może zwiększać objętość nasienia. L-arginina, aminokwas znajdujący się w orzechach, nasionach i mięsie, jest prekursorem tlenku azotu, który poprawia przepływ krwi w narządach płciowych. Miałem pacjenta, pan Jerzy, 62 lata, który przez lata żywił się głównie przetworzoną żywnością. Po wprowadzeniu diety bogatej w warzywa, owoce, ryby i orzechy, w połączeniu z suplementacją cynku i selenu, w ciągu 4 miesięcy odnotował 40% wzrost objętości ejakulatu. Aktywność fizyczna ma ogromne znaczenie dla produkcji testosteronu i ogólnego zdrowia seksualnego. Regularne ćwiczenia, szczególnie siłowe, stymulują produkcję testosteronu. Jednak nadmierny wysiłek fizyczny może mieć odwrotny efekt. Chroniczny przeciążeniowy trening może obniżać poziom testosteronu. Optymalne są ćwiczenia siłowe 2-3 razy w tygodniu, uzupełnione o aktywność cardio. Ważne są także ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy. Mogą one poprawić siłę ejakulacji. Sen to często niedoceniany czynnik. Większość testosteronu produkowana jest podczas głębokiego snu. Mężczyźni, którzy śpią mniej niż 6 godzin dziennie, mają znacząco niższy poziom testosteronu. Jakość snu jest równie ważna jak jego długość. Stres chroniczny to wróg męskiej seksualności. Kortyzol, hormon stresu, bezpośrednio hamuje produkcję testosteronu. Techniki zarządzania stresem, medytacja, joga, regularny relaks mogą znacząco poprawić parametry reprodukcyjne.
Temperatura jąder ma kluczowe znaczenie dla produkcji plemników. Optymalna temperatura to około 2-3 stopnie poniżej temperatury ciała. Częste korzystanie z sauny, gorące kąpiele, noszenie ciasnej bielizny, trzymanie laptopa na kolanach – to wszystko może negatywnie wpływać na produkcję nasienia. Niektóre suplementy mogą wspierać produkcję nasienia u starszych mężczyzn. Koenzym Q10 poprawia jakość plemników i może zwiększać objętość nasienia. Ashwagandha, ziołowo-adaptogen, może podnosić poziom testosteronu i zmniejszać stres. Maca peruwiańska może poprawiać libido i funkcje seksualne. Ważne jest jednak, że suplementy powinny uzupełniać, a nie zastępować zdrowy styl życia. Żaden suplement nie zrekompensuje złego odżywiania, braku aktywności fizycznej czy chronicznego stresu. Częstotliwość aktywności seksualnej też ma znaczenie. Zbyt częsta ejakulacja może zmniejszać objętość nasienia w kolejnych wytryskach. Z drugiej strony zbyt długie okresy bez ejakulacji mogą prowadzić do stagnacji i pogorszenia jakości nasienia. Optymalna częstotliwość to kwestia indywidualna, ale generalnie ejakulacja co 2-3 dni pozwala na pełną regenerację i maksymalną objętość nasienia. Nawodnienie to prosty, ale bardzo ważny czynnik. Nasienie składa się w 95% z wody. Mężczyźni powinni wypijać przynajmniej 2-3 litry płynów dziennie, najlepiej wody. Odwodnienie może zmniejszyć objętość ejakulatu nawet o 30-40%. Niektóre produkty spożywcze mogą korzystnie wpływać na produkcję nasienia. Ciemne warzywa liściaste dostarczają folianów, granat zawiera przeciwutleniacze poprawiające przepływ krwi, awokado dostarcza zdrowych tłuszczów niezbędnych do produkcji hormonów. Z drugiej strony, niektóre produkty mogą szkodzić. Nadmiar soi może wpływać na równowagę hormonalną z powodu zawartości fitoestrogenes. Przetworzone mięso zawiera konserwanty mogące negatywnie wpływać na jakość nasienia. Przechodzimy teraz do konkretnych, praktycznych metod zwiększania objętości nasienia u starszych mężczyzn. Wszystkie przedstawione przeze mnie sposoby są poparte badaniami naukowymi i sprawdzone w praktyce klinicznej. Pierwszym krokiem powinno być zawsze zbadanie przyczyn zmniejszonej objętości nasienia. Jeśli spadek jest znaczący lub nagły, konieczne są badania hormonalne, ogólne badanie moczu z posiewem, USG prostaty i badanie per rectum. Dopiero po wykluczeniu stanów chorobowych możemy skupić się na optymalizacji naturalnej produkcji. Suplementacja hormonalna to opcja dla mężczyzn z klinicznie potwierdzonym niedoborem testosteronu. Terapia zastępcza testosteronem, TRT, może znacząco poprawić objętość nasienia, ale wymaga stałego nadzoru lekarskiego z powodu potencjalnych skutków ubocznych. Nie jest to decyzja, którą można podjąć samodzielnie. Alternatywą są naturalne metody stymulacji produkcji testosteronu. Witamina D3 w dawkach 2000-4000 IU dziennie może podnieść poziom testosteronu, szczególnie u mężczyzn z jej niedoborem. Cynk w dawce 15-30 mg dziennie, najlepiej na pusty żołądek, może zwiększyć produkcję testosteronu i objętość nasienia. Konkretne protokoły żywieniowe również dają wymierne efekty.
Dieta śródziemnomorska bogata w owoce morza, orzechy, oliwę z oliwek i warzywa może poprawić wszystkie parametry męskiej płodności. Badania pokazują wzrost objętości nasienia o 20-30% po 3 miesiącach stosowania takiej diety. L-arginina w dawce 5-6 gramów dziennie może zwiększyć objętość nasienia poprzez poprawę przepływu krwi w narządach płciowych. Najlepsze efekty uzyskuje się, łącząc ją z L-citruliną, która przedłuża działanie argininy w organizmie. Miałem pacjenta, pan Marek, 59 lat, który przez 6 miesięcy stosował protokół obejmujący L-argininę 6 g dziennie, cynk 25 mg, selen 200 mg, koenzym Q10 200 mg oraz dietę bogatą w antyoksydanty. Objętość jego ejakulatu zwiększyła się z 1 ml do 3,2 ml, wzrost o ponad 100%. Techniki behawioralne też mogą pomóc. Metoda edging, zatrzymywanie się tuż przed ejakulacją i ponawianie stymulacji, może zwiększyć objętość nasienia poprzez przedłużenie fazy produkcji płynu nasiennego. Wymaga to jednak praktyki i cierpliwości. Ćwiczenia Kegla, które wzmacniają mięśnie dna miednicy, mogą poprawić siłę ejakulacji i pośrednio wpłynąć na jej objętość. Te same mięśnie, które pomagają kontrolować mocz, uczestniczą także w procesie ejakulacji. Optymalizacja częstotliwości ejakulacji to kluczowy element. Dla maksymalnej objętości nasienia optymalny jest rytm ejakulacji co 2-3 dni. Pozwala to na pełną regenerację zawartości pęcherzyków nasiennych i gruczołu krokowego. Metody fizyczne również mogą pomóc. Delikatny masaż prostaty, wykonywany przez specjalistę lub partnerkę, może stymulować produkcję płynu prostaty. Ciepłe kompresy na okolice krocza mogą poprawić ukrwienie gruczołów płciowych. Unikanie czynników szkodliwych jest równie ważne jak wprowadzanie korzystnych nawyków. Palenie tytoniu może zmniejszyć objętość nasienia nawet o 25%. Nadmierne spożycie alkoholu, więcej niż 2 drinki dziennie, negatywnie wpływa na produkcję testosteronu. Niektóre leki mogą być problematyczne. Jeśli zauważycie zmianę objętości nasienia po rozpoczęciu nowych leków, skonsultujcie to z lekarzem. Czasem można zmienić preparat na inny o podobnym działaniu, ale mniejszych skutkach ubocznych. Zarządzanie stresem to aspekt często pomijany, ale kluczowy. Regularna medytacja, nawet 10 minut dziennie, może obniżyć poziom kortyzolu i poprawić produkcję testosteronu. Techniki relaksacyjne przed stosunkiem seksualnym mogą także zwiększyć objętość ejakulatu. Sen to fundament zdrowych hormonów. 7-8 godzin jakitnego snu, najlepiej w ciemnym, chłodnym pomieszczeniu, jest niezbędne dla optymalnej produkcji testosteronu. Mężczyźni śpiący mniej niż 6 godzin mają o 15% niższy poziom testosteronu. Temperatura to czynnik, o którym wielu zapomina. Unikajcie długich, gorących kąpieli, sauny częściej niż raz w tygodniu, ciasnej bielizny. Jądra potrzebują temperatury niższej o 2-3 stopnie od temperatury ciała. Hydratacja to najprostszy sposób na natychmiastową poprawę.
3-4 litry płynów dziennie, z czego przynajmniej 2 litry to czysta woda, może zwiększyć objętość nasienia już w ciągu kilku dni. Ważne jest realistyczne podejście do oczekiwań. Objętość nasienia u 60-latka prawdopodobnie nigdy nie będzie taka jak u 25-latka, ale może być znacząco lepsza niż obecnie. Poprawa o 30-50% to realistyczny cel, który można osiągnąć w ciągu 3-6 miesięcy. Kiedy szukać pomocy lekarskiej? Jeśli mimo zastosowania opisanych metod przez 3-4 miesiące nie widzicie poprawy, albo jeśli spadek objętości nasienia był nagły i dramatyczny, koniecznie skonsultujcie się z urologiem. Czasem problem leży głębiej i wymaga profesjonalnego leczenia. Pamiętajcie, zdrowie seksualne to część ogólnego zdrowia. Metody poprawiające objętość nasienia często korzystnie wpływają również na erekcję, libido i ogólne samopoczucie. To inwestycja w jakość życia na lata. Podsumowując dzisiejszy film, zmniejszenie objętości nasienia z wiekiem to naturalny proces, ale nie oznacza to, że nie można go zahamować czy nawet częściowo odwrócić. Najważniejsze wnioski. Po pierwsze, przyczyny zmniejszonej objętości nasienia są wieloczynnikowe: hormony, dieta, stres, aktywność fizyczna, nawyki życiowe. Po drugie, większość z tych czynników można modyfikować, uzyskując wymierne poprawy. Po trzecie, cierpliwość jest kluczowa. Efekty widać po 2-3 miesiącach regularnych zmian. Kluczowe działania to zbilansowana dieta bogata w cynk, selen i antyoksydanty, regularna aktywność fizyczna, zarządzanie stresem, odpowiednie nawodnienie i optymalizacja częstotliwości ejakulacji. W przypadkach niedoboru hormonów może być potrzebna profesjonalna suplementacja lub leczenie hormonalne. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu do końca. Wiem, że to delikatny temat, ale cieszę się, że zdecydowaliście się poszerzyć swoją wiedzę o męskim zdrowiu reprodukcyjnym. Jeśli film był pomocny, bardzo proszę o subskrypcję kanału Zdrowie i Życie. Regularnie publikuję treści o zdrowiu seksualnym i reprodukcyjnym. Skomentujcie poniżej, które z omawianych metod zamierzacie wypróbować, albo podzielcie się swoimi doświadczeniami. Wasze historie mogą pomóc innym mężczyznom. Udostępnijcie ten film przyjaciołom i znajomym. Często to właśnie dostęp do rzetelnej informacji medycznej pozwala podjąć właściwe decyzje dotyczące zdrowia. Mam pytanie do Was. Czy zauważaliście zmiany w objętości nasienia z wiekiem i co robicie, żeby z tym walczyć? Podzielcie się w komentarzach swoimi sposobami. Stwórzmy razem przestrzeń do otwartej dyskusji o męskim zdrowiu. Pamiętajcie, dbanie o zdrowie reprodukcyjne to inwestycja w jakość życia. Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć lepiej dbać o siebie. Do zobaczenia w następnym filmie.